Witam Państwa w kolejnym odcinku Globalnego Południa na kanale WarNews.pl. Ze mną dzisiaj wyjątkowo jest tylko Krzysztof. Dobry wieczór, albo dzień dobry.
Dzień dobry, dobry wieczór, zależnie kiedy kto nas słucha.
Tak, my dzisiaj się tutaj zgromadziliśmy z intencją taką, że będziemy rozmawiać o tym, co się działo na Zgromadzeniu Ogólnym ONZ. Ja wiem, że wiele osób uważa współcześnie ONZ za instytucję, no może przestarzałą i tak dalej, ale jest to pewnego rodzaju forum międzynarodowe, które służy do obejrzenia tego, jak wygląda percepcja różnych krajów, jeżeli chodzi o zgromadzenie ogólne, na wszystkie wydarzenia, które się dzieją na świecie. No i właśnie pierwsze pytanie, jakie bym chciał tobie zadać, to właściwie jaki był charakter tego zgromadzenia? Tak właściwie, jak można w krótkich słowach je podsumować, tak właściwie? No i czy zmienia się jakby ta percepcja ogólna, globalna na problemy, które nas dotyczą? I to nie tylko te takie główne, czyli na przykład chociażby wojna na Ukrainie, wojna w Gazie. Mówiliśmy też o chociażby wystąpieniu prezydenta Syrii wcześniej na naszym poprzednim odcinku. Właśnie jak ta globalna percepcja obecnych zdarzeń na świecie wygląda?
Tak, to było 80. już posiedzenie UNGA, tak, czy ZOONZ, Zgromadzenia Ogólnego, generalna debata. I faktycznie, tak jak powiedziałeś, że dla wielu to jest już taka przestarzała może struktura, albo struktura, która jest nieefektywna, bezsilna. To też wybrzmiało. To się pojawiało wielokrotnie w wystąpieniach przeróżnych państw. Ja akurat obejrzałem wystąpień około 40. 40 wystąpień około obejrzałem, oczywiście nie wszystkie, no ale był to dosyć spory przekrój od Ameryki Południowej przez Afrykę po Azję, troszkę Europy, ale Europy stanowczo najmniej gdzieś oglądałem. Natomiast wybrzmiało to, że jest potrzeba reformy ONZ, że ONZ o ile spełnia swoje funkcje poniekąd, bo gdzieś tam generalnie pilnuje porządku, tak, dba o prawa człowieka, etc., no to widać, że jest stosunkowo bezsilna, tak, i to przewijało się szczególnie, kiedy pojawiały się takie apele o na przykład rozszerzenie Rady Bezpieczeństwa, tak, że Rada Bezpieczeństwa z tymi pięcioma stałymi członkami ustalonymi lat temu 80, że jest po prostu już nieodpowiednia dla nowych wyzwań, więc pojawiały się dosyć często różne apele o rozszerzenie tego grona. Między innymi najczęściej pojawiał się kandydat jako Indie, które miałyby być stałym członkiem. Pojawiały się propozycje jakiejś reprezentacji Afryki, tylko też to jest nie do końca ustalone, czy to miałoby być na przykład Unia Afrykańska miałaby mieć to miejsce i rotacyjnie się między sobą wymieniać, ale też na przykład pojawiał się taki pomysł, tutaj Nigeria wystąpiła, że ona powinna <laughs> mieć miejsce w Radzie Bezpieczeństwa, takie dosyć śmiałe poruszenie. Pojawiały się propozycje Brazylii, pojawiła się Argentyna, pojawiła się także na przykład Japonia. Nie jestem pewien jak z Europą, bo jak mówiłem, nie oglądałem akurat europejskich wystąpień zbyt szeroko. Pamiętam, że rok temu też pojawiała się koncepcja, aby Europa Wschodnia też miała jakąś formę swojej reprezentacji, ale znowu tutaj brakuje konkretów.
Ja kojarzę, że rok temu była też koncepcja, ja nie wiem, czy to było na Zgromadzeniu Ogólnym ONZ, czy minister Sikorski to wygłaszał w swoim expose, że Polska miała być też za tym, żeby to były Indie. Tak.
To możliwe, że to się pojawiło, bo mówię, też te Indie to były chyba najczęściej przytaczanym. No faktycznie tak, państwo olbrzymie, jeśli chodzi o liczbę ludności, państwo gigantyczne, jeśli chodzi o potencjał, więc ta Rada Bezpieczeństwa prawdopodobnie byłaby ciekawie urozmaicona o te Indie. Natomiast oprócz tych zagadnień pojawiały się takie kwestie jak niezdolność na przykład ONZ do kontrolowania własnych agend, tak, zwłaszcza agendy na temat klimatu. I tutaj chyba w sposób naturalny państwa, które najmniej emitują CO2, a najbardziej cierpią z powodu klimatu, najwięcej o tym mówiły, a państwa, które gdzieś tego CO2 najwięcej produkują, a najmniej <laughs> powiedzmy się składają finansowo w stosunku do możliwości, jakoś ten temat troszkę mniej poruszały albo tak bardziej liberalnie, tak? Więc te rzeczy, mi się wydaje, że w ogóle rzeczy takie jak bezpieczeństwo, jak Rada Bezpieczeństwa i klimat były topowe, no i oczywiście konflikty zbrojne, które trwają na świecie. Natomiast tutaj też jak nawiążę, że co do tej bezsilności i beznadziei, to na przykład Salwador, tak? Salwador, gdzie prezydentem jest Nayib Bukele, postać dosyć kontrowersyjna, mi się wydaje, to on właśnie napisał na Twitterze, że nie będzie występował w tym roku, ponieważ to uważa za bezcelowe, że jak ktoś chce, to sobie może obejrzeć jego nagranie z tamtego roku, nic się nie zmieniło i faktycznie zalinkował swoje nagranie z tamtego roku <laughs> i chyba faktycznie niewiele się zmieniło, ponieważ te komunikaty, jak rok temu też obserwowałem, były bardzo, bardzo podobne, bardzo podobne tematy i podobne problemy były poruszane. Ale tutaj też tak zwrócę uwagę na przyszłość, że dużo osób gdzieś tam mówi, że jak mówiło na przykład państwo Izrael, albo jak na przykład mówiła Palestyna, albo jak mówił jakieś tam inne państwo, że były pustki, że jakaś to jest forma bojkotu. Nie było formy bojkotu żadnego ze względu na pustki na sali, po prostu ta sala jest prawie że non-stop pusta. Tak? Ja oglądałem te wystąpienia i tam prawie że ciągle było kilkunastu, może 20, 30 różnych tam reprezentantów jakichś państw, ale na ogół ta sala była pusta, politycy mówią przede wszystkim do kamer, tak? Do kamer, do mediów.
No to właśnie ja bym się skupił na tych dwóch wcześniejszych tematach, które nieco zaznaczyłem w poprzednim pytaniu, czyli no jednak Rosja, Ukraina, no a także to, co się dzieje na Bliskim Wschodzie. No myślę, że godne przypomnienia będzie wystąpienie polskiego MSZ, którego się mocno odbiło w światowym forum w ogóle, o tym, że no, chociażby Polska nie waha się zestrzeliwać rosyjskich samolotów. Co prawda zobaczymy, jak będzie z egzekucją tego, jak przyjdzie czas. No jednak takie można powiedzieć dosyć mocne słowa także mogły padać. I właśnie tutaj przede wszystkim chciałbym zapytać też, jaka jest percepcja, czy na przykład państwa afrykańskie chociażby są świadome tego, co się dzieje na Ukrainie, one jakkolwiek poruszają ten konflikt, czy dla nich, czy one zupełnie w innej sferze problemów istnieją, jak chociażby terroryzm.
W ogóle wystąpienie pana Sikorskiego, pana ministra Sikorskiego to było wystąpienie, które było w ramach posiedzenia ministrów spraw zagranicznych i to jeszcze nie było to posiedzenie debaty ogólnej, tak? Więc też do tego wystąpienia w naturalny sposób się raczej nie odnoszono w tych przemowach, chociaż oczywiście ono było, rezonowało z tym, co się potem pojawiało. Afryka jest specyficznym kontynentem, jak każdy, <laughs> oczywiście, natomiast mam wrażenie, że temat ukraiński troszkę mniej był poruszany przez państwa, powiedzmy, nie bezpośrednio zainteresowane. To znaczy rok temu Ukraina była o wiele bardziej eksponowana. W tym roku ona się w wystąpieniach, jeśli chodzi o Amerykę Południową, jeśli chodzi o Afrykę, jeśli chodzi o Azję, zwłaszcza to ten Daleki Wschód, pojawiała się oczywiście, natomiast nie była tak silnie akcentowana. Nie było to takie istotne i takie obrazowo przedstawiane zagadnienie, jak na przykład zagadnienie izraelsko-palestyńskie, o którym też za chwilę powiemy. Natomiast z Afryką, o ile oczywiście się pojawiało, no to wiadomo w takim kontekście, że dialog jest ważny, że państwa tamtejsze apelują o to, żeby usiąść do stołu i szukać jakiejś formy rozwiązania pokojowego, tak? W ogóle też się często pojawiało to słowo dialog, pokój, że wiele, wiele właśnie państw o to apeluje. Natomiast no, było wystąpienie takich państw jak Mali, jak Niger, jak Burkina Faso. I te państwa afrykańskie, które jak może słuchacze wiedzą, może nie wiedzą, zawiązały taki sojusz państw Sahelu. Obalono tamtejsze rządy. Czy demokratyczne to jest mocne słowo chyba, no ale powiedzmy tamtejsze niestabilne rządy dążące do demokracji obalono. Tam teraz rządzą hunty wojskowe, których celem jest tak deklaratywnie walka z kolonializmem i faktycznie tutaj na przykład Francja musiała natychmiastowo, jak tylko te państwa zostały obalone, to natychmiast Francja musiała stamtąd się zbierać, później Amerykanie, chociaż co ciekawe teraz Niemcy tam mają dzisiaj jakąś wizytę dyplomatyczną. Natomiast dekolonizacja, a po drugie oczywiście walka z terroryzmem, która no, lekko mówiąc, nie szła tym poprzednim rządom. Natomiast te państwa trzy, Sojusz Państw Sahelu jest bardzo blisko związany z Rosją. I te państwa występowały w ONZ-cie, zwracając uwagę, że Ukraina, czy jak to oni mówili, ukraiński reżim, czy reżim w Kijowie, zgodnie z nomenklaturą rosyjską można powiedzieć, że Ukraina prowadzi wojnę przeciwko tym państwom. I to też nie jest bezpodstawne, to znaczy wiemy o tym, że Ukraińcy, nie wiem czy jeszcze to robią, bo dawno o tym nie było jakby sygnału, ale wiemy, że w tamtym roku na przykład dosyć zaangażowali się w pomoc Tuaregom na przykład, tak, oraz różnym innym bojówkom, które walczą z tamtejszymi huntami. Więc ta Ukraina się kojarzy tym państwom z po prostu wrogiem, tak? No to jest państwo dla nich wrogie. Oczywiście w sposób wyolbrzymiony, tak, ponieważ wiemy na pewno o tym, że Ukraińcy szkolili jakieś tam bojówki, a tutaj było przedstawione jako taka wręcz wojna, tak, że Ukraińcy jako takie proxy francuskie, też to jest ważne, nie amerykańskie, tylko francuskie, bo tam jest jakby Francja tym takim największym wrogiem, takim ucieleśnieniem zła, więc reżim ten ukraiński miałby prowadzić wojnę przeciwko państwom afrykańskim, ale tu jest ten taki właśnie wyjątek, jeśli chodzi o te trzy państwa związane z Rosją, bardzo blisko. Pozostałe albo tego tematu nie poruszały, gdzieś tam po prostu zabrakło w ich wystąpieniach, albo poruszały na tej zasadzie właśnie takiej bardzo neutralnej, że dyplomacja, żądamy zakończenia wojen i zazwyczaj ta Ukraina była jednym tchem wymieniana na przykład właśnie z Palestyną, z Sudanem, czy jakimiś tam różnymi innymi konfliktami, Kongo, Erytrea i tak dalej. Natomiast państwa Ameryki Południowej bardziej nawiązywały do tej Ukrainy, też nawołując do tego dialogu i pokoju, to nawet takie państwa jak Kolumbia, tak? Kolumbia, która można powiedzieć, że wydawałaby się bliższa Rosji jako naturalnemu sojusznikowi przeciwko zachodniemu, powiedzmy, imperializmowi, kapitalizmowi. W ogóle Kolumbia miała takie bardzo, prezydent Petro miał takie bardzo mocne przemówienie wręcz z jakiegoś wieca z czerwonymi flagami, natomiast na tej Ukrainie wzywał do pokoju. On nie jest wbrew pozorom takim jednoznacznym sojusznikiem rosyjskich interesów. Inaczej niż Wenezuela, tak? Wenezuela też faktycznie wspominała o tym, że reżim ukraiński powinien wycofać się ze swoich zbrodni, tak? Zaprzestać swoich zbrodni, tam argumentując rzekomym zbrodniami przeciwko mniejszościom, no i cały ten repertuar oskarżeń wyuczonych z Moskwy, tak.
No, Wenezuela to jednak kraj, też jest kraj, który się raczej kojarzy jako sojusznik Rosji.
Wenezuela jest... Tak, tutaj i się kojarzy bardzo dobrze, bo faktycznie Rosja no jest tym państwem, które Maduro pomogło dojść do władzy i które Maduro tą władzę pozwala utrzymać, czy to przez jakichś tam swoich kontrahentów typu Wagner, teraz to się nazywa jakoś inaczej, chyba
To nie, mi się wydaje, że to było Afrika Korps.
A nie pamiętam. Coś było z Afryką, ale nie jestem pewien.
I ta nazwa jest taka bardzo dla mnie sugerująca, bardzo ją zapamiętałem.
Natomiast właśnie jest coś. Ona zdradza pewne intencje, natomiast faktycznie jakieś tam różne nieformalna pomoc z Rosji oczywiście jest w Wenezueli, więc taki odbiór. Natomiast mówię, o wiele bardziej pojawił się temat Sudanu, oczywiście, zwłaszcza w Afryce. Sudan był bardzo istotny, no ale takim numer jeden, najczęściej poruszanym i najbardziej stanowczych słowach, no to oczywiście Palestyna i Izrael.
No właśnie, no i jakie są, jak obecnie wygląda ten dyskurs międzynarodowy, no bo wiemy, że Izrael, także Stany Zjednoczone są w mniejszości, no ale czy to się dało tak wyczuć, a czy były na przykład kraje, które na przykład mówiły, popieramy, co się dzieje w strefie Gazy, czy nie było takich krajów poza Izraelem i Stanami Zjednoczonymi?
Nie. Znaczy, ja mówię, ja słyszałem 40 wystąpień. Takim najbardziej, powiedzmy, proizraelskim wystąpieniem, takim apologetycznym, to było stwierdzenie, że Izrael ma prawo do obrony, tak? I to na przykład mówiła i Ukraina, i Polska, tak? Bo też prezydent Nawrocki do tego nawiązywał. Ale, znaczy mówię, bo nie widziałem wszystkich, może gdybym obejrzał wystąpienie węgierskiego przedstawiciela, to by tam było bardziej stanowczo powiedziane, że Izrael ma pełnię prawa działania takiego, jakie podejmuje w Gazie. Natomiast nie, natomiast te państwa Afryki, tego globalnego południa, mówiąc szeroko, jednoznacznie mówiły o ludobójstwie, wręcz, tak, wprost, chociaż to już chyba jest... Marcina tutaj nie ma, więc się nie pokłócimy o to, czy tam jest ludobójstwo. Natomiast agencja ONZ już o tym mówią, tak, że jest ludobójstwo, więc dużo państw faktycznie tego słowa już zaczęło używać. Nawet nie zbrodnie, tylko już ludobójstwo otwarcie. Więc jest nawoływanie do zakończenia tego, tak? Często się pojawiało oczywiście tak, że Izrael ma prawo do obrony, słowa potępienia Hamasu, no tutaj potępienie Hamasu nawet było podczas wystąpienia zdalnego prezydenta Abbasa z autonomii palestyńskiej, więc jakby nie było poparcia dla Hamasu oczywiście, tak? To się nie pojawiło. Natomiast pojawiły się na pewno te właśnie słowa, że Izrael ma prawo do samoobrony, ale przekracza granice pewne, przekracza te granice prawa międzynarodowego, prawa humanitarnego i to był taki konsensus, bardzo, bardzo szeroko przyjęty, nawet przez takie państwa jak chociażby Japonia, czy takie Indonezja, to znaczy państwa po prostu Dalekiego Wschodu, tak? To też tam się pojawiało.
No właśnie, takimi słowami trochę podsumowania chciałbym jeszcze właśnie zapytać o takie dwie ostatnie kwestie. Czy pojawiło się coś, co było pewnego rodzaju sensacją na tym ONZ-cie, czy coś, co zmieniło być może sposób patrzenia? To jest takie moje pierwsze pytanie. Drugie pytanie, no jeszcze tak wracając do tego naszego początkowego punktu. Wiemy, w jakim stanie jest ONZ, że tam Rada Bezpieczeństwa no jednak blokuje sprawne funkcjonowanie tej organizacji. No i jakie tak właściwie są perspektywy dla ONZ-u? No bo mamy już właśnie 80. rocznicę. No a właśnie, czy to przypadkiem stagnacja jest, być może, a być może takie zwijanie, więc o to bym chciał zapytać, czy są jakieś w ogóle perspektywy na zmianę?
To zacznę od drugiego pytania. Wydaje się, że raczej nie ma perspektywy na zmianę. Tak powiem wprost, niestety, ponieważ to jest poruszany wątek już od wielu zgromadzeń ogólnych, od wielu tych debat generalnych. I to wymagałoby oczywiście przede wszystkim woli Rady Bezpieczeństwa, żeby poszerzyć swoje wpływy. I wydaje się, że nie wiem, kto jest największym hamulcowym w tej Radzie Bezpieczeństwa. Tak? Dawno nie było takiego głosowania nad poszerzeniem, więc nie powiem, czy to jest Ameryka, albo Rosja, albo Chiny, albo Wielka Brytania, albo Francja. Nie wiem, kto byłby ewentualnym hamulcowym. Wydaje mi się, że to byłby dosyć odważny ruch, więc być może nad tym są jakieś prace w komisjach, może są nad tym jakieś prace w dyplomacji między tymi narodami Rady Bezpieczeństwa. Aczkolwiek nie wydaje mi się, że to była realna perspektywa w najbliższym czasie. Chociaż no to, tak jak mówiłem, to było wyrzucane, że Rada Bezpieczeństwa jest niezdolna do pełnienia swoich ról, tak? Ponieważ nie jest w stanie nie tylko oczywiście w sprawie palestyńskiej, najbardziej obserwowanej, zagłosować za jakimś rozsądnym wezwaniem. Chociaż też pamiętajmy, że w tamtym roku, kiedy za prezydentury Bidena Stany Zjednoczone ostatecznie poparły pewne wezwania do zawieszenia broni, to zawieszenie broni nie zostało wprowadzone w życie, tak? To chodziło, jeśli dobrze pamiętam, o zawieszenie broni z okazji Maradanu. Natomiast tam są takie motywy inne, które Rada Bezpieczeństwa blokuje tym swoim wetem i przez co ONZ jest postrzegane jako niezdolne. I to po pierwsze rzecz chyba mało spopularyzowana, mało tak popularna, mało świadoma, czyli Haiti. Na Haiti Stany Zjednoczone od dawna wnioskują o rozmieszczenie misji pokojowej ONZ i tutaj hamulcowym jest Rosja. Tak? To Rosja nie chce, żeby Haiti z tego zniszczenia, w jakim się teraz znajduje, tak? Z tych rządów gangów de facto, tak? Gdzie gangi kontrolują większość stolicy, Rosja nie chce rozmieszczenia sił pokojowych. Czemu? No być może chodzi o to, żeby Ameryka miała non-stop pod własnymi drzwiami taki duży problem, ale też na przykład, i to wraca znowu już od dekad tak naprawdę, kwestia Kuby. Kwestia Kuby, kwestia tego, że Kuba jest umieszczona na listach terrorystycznych państw, tego, że Kuba jest pod ciągłymi, bardzo, bardzo głęboko ingerującymi sankcjami.
przeciwko którym się sprzeciwiają naprawdę nie tylko państwa, powiedzmy, jakiejś takiej osi antyimperialnej, osi antyzachodniej, jakbyśmy to nazwali, ale nawet takie państwa jak Japonia, jak z takich reprezentantów nie pamiętam już teraz dobrze, ale pamiętam, że właśnie takie państwa całego świata faktycznie apelowały o zdjęcie z tej Kuby tego ciężaru, nie tylko jacyś jej ideowi, powiedzmy, sojusznicy, ale po prostu różne szerokie grono państw apelowało o to. I tutaj oczywiście wiemy, że hamulcowym jest Ameryka, tak, że Ameryka nie chce poluzowania tej pętli, która jest wokół szyi Kuby zaciśnięta. Oczywiście z podobnych względów co Rosja. Po prostu nie chce, żeby sojusznik ewentualny rosyjski, czy rosyjsko-chiński, czy nawet rosyjsko-chińsko-irański, tak już ta taka osia się taka dosyć klarowna rysuje. I te dwa przykłady, właśnie to Haiti i Kuba, pokazują, że Rada Bezpieczeństwa po prostu jest zabetonowana w takim stopniu, że wiadome są wyniki pewnych głosowań. I to budzi największe oburzenie, tak? Że Rada Bezpieczeństwa nie pilnuje pokoju, tylko pilnuje partykularnych interesów niektórych jej członków. A odpowiadając na pierwsze pytanie, czy pojawił się jakiś przełom, czy coś takiego niezwykłego, to wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że to była bardzo spokojnie przebiegająca Rada Bezpieczeństwa. <laughs> Z takich zabawnych rzeczy, no to rok temu pamiętamy, że przedstawiciel Haiti chciał sobie nalać jakoś tak dziwnie wodę z dzbanka, ale chyba spanikował i po prostu z tego dzbanka zaczął pić i się cały wodą oblał, więc to był taki comedy relief tamtego roku. W tym roku nie. No oczywiście premier Netanyahu wystąpił z jakimiś gadżetami, w tym roku bardzo obwieszony gadżetami, bo miał dwie plansze ze sobą i jedną taką wpinkę w garnitur. To była wpinka z kodem QR, który przekierowywał do strony izraelskiej na temat ataku z 7 października, gdzie właśnie są zdjęcia, nagrania, relacje oraz dwie plansze. Na jednej planszy trzymał po prostu mapę Bliskiego Wschodu, tak jak to w jego zwyczaju, i tam były zaznaczone państwa osi oporu, które są przekleństwem, tak, to było zwane curse, tak, przekleństwo. No i tam po kolei odznaczał sobie, że no, Liban sparaliżowany Hezbollah, Iran, no, zniszczony program atomowy, no gdzieś tam Jemen, zniszczony rząd, tak, i tak dalej. Te, powiedzmy, tą oś oporu odznaczył, że została pokonana. A na drugiej planszy miał taki quiz, że kto zabijał Europejczyków i Amerykanów z zimną krwią, i tam były odpowiedzi Hamas, Hezbollah, Al-Kaida, wszystkie odpowiedzi są prawidłowe, tak, więc taki miał planszę. Chociaż, o, to mi się przypomniało teraz, że w sumie z takich ciekawych rzeczy, no to było to, że faktycznie kilka państw powtórzyło apel o Nagrodę Pokojową Nobla dla Donalda Trumpa. To była Kambodża, Tajlandia i Pakistan. Indie nie pamiętam, chyba nie, ale Pakistan, Kambodża, Tajlandia na pewno właśnie powtórzyły swój apel o Nagrodę Nobla dla Donalda Trumpa pokojową. No więc Więc to myślę, że to było coś ciekawego, wartego notowania.
Może się w kolejnych dekadach doczeka, zobaczymy.
Tak.
No i myślę, że tym akcentem będziemy dzisiaj kończyć. Nie ma też co zbytnio przedłużać.
Pewnie.
Ja tobie dziękuję za ten materiał, za
Oczywiście.
naszą rozmowę. No i mam nadzieję, że do następnego, do usłyszenia, do zobaczenia.
Tak, oczywiście więcej skrótów, właśnie te relacje z tych 40 państw, o których wspominałem w naszym profilu Globalne Południe są dostępne, więc można sobie przejrzeć, co tam się działo.
A tak, zapraszamy oczywiście.
No bo tam też na przykład było ciekawe wystąpienie Korei Północnej. W ogóle nie każdy wie, że Korea Północna jest zapraszana na takie wydarzenia i tam padło takie stwierdzenie, że parasol atomowy nad Koreą jest wpisany w konstytucję jako święty, więc każdy, kto domaga się denuklearyzacji Korei Północnej, po prostu odmawia jej prawa do istnienia. Więc takie też mocne były. Ale też takie ciekawostki, pamiętam Tuvalu wrzucaliśmy, Sierra Leone, więc naprawdę bardzo szeroki przekrój świata. Zachęcam do obserwacji, zachęcam do zapoznania się z tymi relacjami i dziękuję za ten krótki odcinek.